Modlitwy. Państwo daliście się namówić na kolejne spotkanie z takim dobrym, wartościowym filmem, z dobrym, wartościowym przesłaniem i przekazem. Przy tej okazji oczywiście bardzo dziękuję i księdzu proboszczowi, i księdzu Radkowi za otwartość na ten pomysł, za to, że możemy się tutaj dzisiaj, mówiąc krótko, spotkać. Przedstawiałem się chyba miesiąc temu, ale to nie szkodzi, żeby to powtórzyć, więc nazywam się Mirek, nazwisko mam Kirdziuk. Na co dzień muzykuję w takim zespole, który nazywa się Full Power Spirit. Mówię o tym zespole dlatego, że czy to przy okazji tworzenia muzyki, czy przy okazji różnych innych przedsięwzięć, którymi się w życiu zajmowałem, a miałem taką frajdę, prowadziłem przez 3 lata w telewizyjnej jedynce magazyn Młodzieżowy Raj, odwiedziłem bardzo wiele niezwykłych miejsc, przemierzyłem pół Europy. Wśród tych wielu zadań, które przede mną stały, żadne z nich nie było tak wymagające, tak ważne, ale też nie miało tak małego marginesu błędu jak ojcostwo, które próbuję realizować na miarę swoich możliwości od ponad 5 lat. W tym czasie urodziła się trójka naszych dzieci. Z tego też powodu ten właśnie dzisiejszy film chciałem Państwu zaproponować. Jak widzę, Państwo też niektórzy ze swoimi pociechami tutaj przybyli. Ojcostwo, rodzicielstwo, jak wspomniałem, to taka dziedzina życia, w której margines błędu jest wręcz zerowy, ponieważ odbiciem tych naszych ewentualnych błędów są potem nasze dzieci. A że jest to misja bardzo trudna, Państwo sami być może z własnego doświadczenia wiecie, jak jej podołać. Być może macie już na to też swoje własne pomysły. Ja zachęcam do obejrzenia filmu, bo może dla niektórych z Was będzie to też pewnego rodzaju inspiracja, tak jak i dla mnie. Za każdym razem, kiedy go oglądam, to wyłapuję w nim coś nowego, co potem inspiruje mnie do tego, by wcielać pewne pomysły, dobre idee, zamiary w życie codzienne. Tak jak i miesiąc temu, tak i dziś chciałem dać Państwu szansę na to, byśmy wspólnie byli współorganizatorami tego naszego dzisiejszego spotkania. Nie chcieliśmy kosztami organizacji tego pokazu obarczać parafii, choćby kosztem zakupu licencji czy innymi składowymi, które gdzieś tam no, trzeba by było pokryć. Jeśli Państwo uznacie, że to jest dobry wieczór i że warto tu dzisiaj być, jeśli film się Państwu spodoba, ja taki jak i w ubiegłym miesiącu stanę z koszyczkiem przy wyjściu i z góry Państwu dziękuję za każdy wrzucony tam grosz. To być może da szansę nam na to, żebyśmy tą ideę oglądania dobrych, wartościowych filmów mogli kontynuować, choćby przy otwartości księży pracujących w tej parafii, na przykład w przyszłym miesiącu. Do tego jeszcze oczywiście wrócimy. Zachęcam też, tak jak miesiąc temu, żeby po zakończonej projekcji jeszcze przez chwilę pozostać na swoich miejscach, byśmy mogli w jakiś sposób odnieść się do tego, co za moment zobaczymy na ekranie. Teraz nie chciałbym tego w żaden sposób robić, żeby nie odbierać Państwu satysfakcji z oglądania filmu. Nie chcę zdradzić, co się tu będzie działo. Później będzie nam trochę łatwiej. Także cieszę się, że Państwo jesteście. Dziękuję za Wasz poświęcony niedzielny, cenny niedzielny czas. Mam nadzieję, że to jest i będzie ciągle dobry wieczór. Zapraszam Was.